Bardzo charyzmatycznym i aktywnym. Swój wolny czas poświęcał swoim pasjom, działalności pro publico bono. Z wielkim oddaniem zaangażował się w ideę jednomandatowych okręgów wyborczych. Był wybitnym i szanowanym działaczem obywatelskiego ruchu na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych oraz założycielem i prezesem Fundacji Madison, Centrum Rozwoju Demokracji. Był inspiratorem wielu debat, konferencji, akcji i marszów obywatelskich. Pozostawił po sobie liczne teksty publicystyczne i naukowe dotyczące rozwoju demokracji w Polsce. Mimo tak wielu obowiązków, przez całe życie pasjonował się także sportem. Był między innymi mistrzem Polski juniorów w siatkówce w drużynie Legii Warszawa. Jeździł na nartach oraz grał w tenisa. Zapewne nikt nie spodziewał się, że ten niedzielny mecz tenisowy będzie jego ostatni. Świętej pamięci Mariusza zapamiętamy przede wszystkim jako człowieka niezwykle aktywnego, który nie umiał marnować w życiu ani jednej chwili, a także po prostu jako wspaniałego męża, ojca, syna, brata i dobrego przyjaciela. Mariusz, żegnamy Cię z wielkim żalem oraz smutkiem w naszych duszach i sercach. Bądź pewien, że na pewno wybudowałeś pomnik, którego nigdy nie zapomnimy. Twoja żona Danusia, syn Tomek, mama, bracia Jacek i Włodek z rodzinami, rodzina, przyjaciele, znajomi. Poeta Stanisław Wyspiański napisał w wierszu: Niech nikt nad grobem mi nie płacze. Jednak my nie będziemy potrafili. Spoczywaj na zawsze w pokoju.